Timeskip Boruto, no co by nie mówić, wywołał niemałe zamieszanie wśród fanów oraz zrodził wiele pytań odnośnie przyszłości trzeciej serii. Dzisiaj jeszcze raz dokładnie mu się przyjrzymy i uważnie go przeanalizujemy. Zdaję sobie sprawę z tego, że no trochę czasu od niego już minęło, ale prosiliście mnie o to, więc no nagrywam taki materiał. Zresztą lepiej późno niż wcale. Pierwsze, od czego powinniśmy zacząć, to jego znikoma długość, bo bądźmy ze sobą szczerzy. Jest on dość krótki i na pewno pod tym względem nie umywa się do timeskipu z Shippudena, który jak pamiętamy trwał blisko ponad osiem minut. Porównując to teraz do tych nędznych pięćdziesięciu ośmiu sekund, które dostaliśmy w Boruto, no chyba jest jakaś różnica. To znaczy ja nie mówię, przez te pięćdziesiąt osiem sekund rzeczywiście mogło wydarzyć się znacznie więcej, niżeli w całym moim życiu czy w timeskipie z dwa tysiące siódmego roku. Ale no come on, gdyby dobili nawet do tej minuty, to raczej korona z głowy nikomu by nie spadła. Mimo wszystko jakoś im się udało, no bo jakby na to nie spojrzeć, sam timeskip, jak i przyszłe wydarzenia, które mają zaraz po nim nastąpić, to tematy, które do dziś pojawiają się na językach większości fanów. Dlaczego? Sami sobie na to odpowiedzmy. Całość zaczyna się sceną ukazującą zniszczoną twarz siódmego, wyrytą na górze Hokage, gdzie dalej w ferworze walki odpychają się od siebie Boruto i Kawaki. Tu warto zauważyć, a w szczególności dla wszystkich fanów teorii, że Kawaki stoi na zachowanej części twarzy siódmego, natomiast Boruto na tej zniszczonej. Wiem, kochani, spokojnie, ten odcinek to nie jest i nie będzie żadna teoria, bo nie wszystko w końcu musi mieć jakiś znaczący wpływ na anime, no ale chciałem tak po prostu o tym wspomnieć dla dociekliwych. Kolejna scena już znacznie lepiej ukazuje nam perspektywę, w jakiej obecnie znajdują się bohaterowie, no i rzeczywiście, Kawaki stoi na tej zachowanej części twarzy siódmego, natomiast Boruto na tej zniszczonej. Po chwili słyszymy też zachodzący między nimi dialog, który rozpoczyna Boruto. W słowach skierowanych do Kawakiego oznajmia, iż nigdy nie spodziewałby się po nim tego, że ten posunie się tak daleko. Po czym następnie Kawaki w odpowiedzi oznajmia mu, iż wyśle go tam, gdzie wysłał siódmego. Po wyrazie twarzy Boruto widać, że jest tym bardzo przejęty i pyta go, czy naprawdę nie było innego wyjścia. Obawiam się, że nie, era Shinobi dobiega końca. Takim właśnie zdaniem Kawaki odpowiada Boruto, kończąc z nim rozmowę. To, co myślę jest kluczowe w tych słowach, to czasownik obawiam się. Dlaczego? Ponieważ świadczy prawdopodobnie o tym, że Kawaki nie miał wyboru, nie widział innego rozwiązania i koniec końców musiał postąpić wbrew samego siebie. Co prawda nie wiemy, o co dokładnie może chodzić i gdzie wysłał Naruto, ale no ewidentnie coś w tym musi być, skoro obrał to w takie, a nie inne słowa. Zresztą już teraz w anime widzieliśmy jego nastawienie do Naruto i wiemy też, że nie jest mu on jakoś obojętny. Odgrywa on teraz dla niego rolę takiego jakby ojca, którego nigdy tak naprawdę nie miał. W sensie no miał, ale no sami wiecie jak było. Tym samym nawet jeśli przypuszczalnie zrobiłby już coś siódmym, to tylko i wyłącznie dlatego, że musiał mieć ku temu naprawdę konkretny powód. Ale nie gdybajmy już, tylko przejdźmy do ich wyglądu. Zapewne pierwsze, co przykuło waszą uwagę, jak oglądaliście timeskip, to płaszcz Boruto oraz pręt, który trzyma Kawaki. Płaszcz wygląda uderzająco podobnie do tego, który nosi Sasuke, czyli nie zapominajmy obecny mistrz tytułowego bohatera, natomiast czarny pręt w ręce Kawakiego jest podobny do tego, który widzieliśmy u Jigena i którym to właśnie katował chłopaka przy treningu karmy. Co do Boruto, to on także nie jest pozbawiony broni i widzimy, że w rękach trzyma jakiś miecz. No i tu znowu można powiedzieć, że jest to ten sam miecz Kusanagi, którego widzieliśmy u członka klanu Uchiha. I prawdopodobnie wszystko by na to wskazywało, no bo nie oszukujmy się, podobieństwo, jak sami widzicie, jest dosyć duże. Co do blizny na jego prawym oku, to nagrałem już teorię na ten temat, dlatego nie będziemy się teraz nad tym jakoś zbytnio rozwodzić. Natomiast to, na co powinniśmy jeszcze zwrócić uwagę, to podarty rękaw Boruto. Pamiętam, że w którymś z odcinków o tym wspominałem, ale jest to na tyle ciekawy temat, o którym również należałoby tu wspomnieć. Myślę, że może być to związane z użyciem przez młodego Uzumakiego Odama Rasengana, bądź też z samą karmą. Bardziej jednak obstająłbym na Rasengana, gdyż pokazałoby nam to znaczący progres, jaki zaliczył tytułowy bohater. Przecież nawet sam Kakashi powiedział mu wprost, iż nigdy nie będzie w stanie stworzyć Odama Rasengana rozmiaru swojego ojca, ponieważ nie dysponuje podobnie jak on czakrą dziewięciogoniastego. Ponadto chyba sami pamiętacie, pod jakim wrażeniem był Boruto, widząc go i czując jego ciężar. Co do jego rękawa, to tutaj znowu pojawia się podobna sytuacja, jak podczas walki z Momoshkim. Gdy uderzając w niego gigantycznym Rasenganem, jego rękaw również podarł się w podobny sposób. A jakoś tak dziwnym zbiegiem okoliczności, tu i tu mamy podarty akurat prawy rękaw. W sensie co jak co, ale sami musicie przyznać, że ma to jakiś sens, gdyż nie mamy kompletnie pojęcia, co wydarzy się w niedalekiej przyszłości i do jakiego stopnia rozwinie się Boruto. Gdyby natomiast była to rzeczywiście sprawka karmy, którą posiada, to musiałaby być już na tyle rozwinięta, by rozedrzeć mu w jakiś sposób rękaw zaraz po aktywacji. Wtedy teoretycznie wychodziłoby też na to, że aktywował ją dużo wcześniej przed rozmową z Kawakim. A może chodzi tu bardziej o wchłonięcie jakiejś potężnej techniki? Wiemy już z anime, że Boruto przy jej pomocy jest w stanie to zrobić, więc no... coś w tym może być. Wróćmy natomiast do timeskipu. Kawaki ma na sobie również widoczny fioletowy szal, który większości fanów skojarzył się z nikim innym, jak oczywiście, no właśnie, Orochimaru. Co do tego to osobiście mam pewne wątpliwości, ale i tak w komentarzach możecie napisać wasze zdanie na ten temat oraz co jeden z drugim może mieć wspólnego. Chętnie, chętnie sobie poczytam. Gdy z ust Kawakiego padają ostatnie słowa, zaraz w następnej scenie widzimy doszczętnie spustoszoną wioskę liścia. Ale tu również na chwilę się zatrzymamy. Zwróćcie uwagę na to, w jaki sposób twarze Hokage zostały zniszczone. Nie jest to jakaś eksplozja rodem z czwartego endingu, tylko bardziej jakby rzeczywiście na tej górze toczyła się jakaś przepotężna walka. Postaram wam się to nieco lepiej zobrazować. Teraz już widzicie? Oczywiście nie mamy pojęcia, co dokładnie się tam wydarzyło oraz czy aby na pewno jest to pozostałość po walce Boruto z Kawakim tuż przed wydarzeniami z timeskipu. Dlaczego? Bo równie dobrze może być też i tak, że w tym samym miejscu, na którym stoją, toczyła się jakaś inna, mocarna walka. No ale fakt faktem, jest to dość rzucające się w oczy. W dalszych scenach widzimy, jak Boruto wyciąga z torby ochraniacz, zakłada go na głowę i mówi, że mimo tego on dalej jest shinobi. Odnośnie samego ochraniacza, który zakłada, to także pojawiło się tu sporo kontrowersji, bo niektórzy mówili, że jest to ten sam ochraniacz, który wręczył mu Sasuke, a inni wręcz na odwrót, gdyż nie pasuje tu jego kolor. Tym też sposobem zrodziło się wiele teorii mówiących o tym, jakoby Boruto w późniejszym czasie miał zostać antagonistą, zdradzić Konohę I T P, i T D. Pomimo ciekawego zwrotu akcji, który mógłby nastąpić, no chcąc nie chcąc, jest to ten sam ochraniacz, który Boruto dostał od swojego mistrza. Myślę, że najlepiej ukazuje to ta klatka. Przyjrzyjcie się uważnie i porównajcie odcień ochraniacza, który trzyma, do jego czarnej bluzy. Już? No to teraz to samo zróbcie z tym, którego zakładał na głowę w timeskipie. Widzicie już, jak te kolory się od siebie różnią? Wcześniej czarny ochraniacz wręcz zlewał się z jego ubiorem, natomiast ten kompletnie od niego odbiega. No a teraz uwaga, patrzcie, jaka magia. Dalej mi nie wierzycie? Zauważcie, że w chwili, kiedy Boruto go zakłada, zawiązuje opaskę w charakterystyczny sposób dla starych ochraniaczy. Zaraz, zaraz, Bartuś, w sensie jak dla starych ochraniaczy? Myślę, że bardzo dobrze wyjaśnił to Kuba w tych dwóch materiałach. Tak się składa, że opaski noszone przez nową generację znacznie odbiegają od tych dotychczasowych, dobrze nam znanych z pierwszej, jak i zarówno drugiej serii, gdyż są one zrobione z elastycznego materiału, który pozwala na to, aby nie trzeba było ich wiązać. Dla przykładu Naruto takową posiadał w filmie The Last, no i tam również widzieliśmy, że jakoś jej nie wiązał. Dalej wam mało? Dorosły Boruto z drugiego openingu również na głowie ma założoną niebieską opaskę, która jak widzimy także jest zawiązana. No i bądźmy też ze sobą szczerzy, w tym niebieskim ochraniaczu wygląda po prostu kozacko. No dobra, ale i tak zastanawia mnie jedno. Co się stało z jego pierwotnym ochraniaczem i dlaczego od początku nie chciał utożsamiać się z Shinobi, tylko dopiero po słowach wypowiedzianych przez Kawakiego. Przecież widoczne cięcie na blaszce po nabytej bliźnie świadczy tylko i wyłącznie o tym, że już wcześniej nie nosił swojego ochraniacza, a wyłącznie ten od swojego mistrza. Tylko teraz nasuwa się pytanie, po co nosić ochraniacz Nukenina, nie będąc nim? A może teoria, jakoby Boruto miał w przyszłości opuścić wioskę, nie jest całkowicie pozbawiona sensu? No zobaczymy. Jak mogliśmy słyszeć od Sasuke słowa skierowanych do Naruto, nawet jeżeli czasy się zmieniają, to dusza Shinobi dalej pozostaje taka sama. Po czym w timeskipie słyszymy takie słowa. Tym samym skoro Boruto posiada już miecz, płaszcz, ochraniacz, a także nawiązuje do słów swojego mistrza, to czy w takim razie mamy spodziewać się najgorszego? Wszystkie znaki na to wskazują, jednak jest jeszcze za wcześnie, aby móc cokolwiek twierdzić. Coś czuję, że za tym wszystkim kryje się jakaś głębsza historia, o której już niedługo się dowiemy. Po wznowieniu walki widzimy, jak wioska liścia wraca do ładu, a sam Boruto mówi nam, iż to wszystko zaczęło się kilka lat temu. Co to ma oznaczać? Dokładnie to to, iż aktualnie w anime widzimy przeszłość i dorastanie tytułowego bohatera, a wszystko to ma zmierzać do scen z prologu. Tak naprawdę gdyby nie te słowa pod koniec, byłoby tak jak w przypadku timeskipu z dwa tysiące siódmego roku, gdzie nie było żadnego przeskoku w wydarzeniach i wszystko zostało nam pięknie pokazane od A do Z. Ponadto jakoś długo to też nie trwało, bo tam wydarzenia z timeskipu miały miejsce już w pięćdziesiątym pierwszym odcinku. Tutaj twórcy nie mają za dużo czasu, aby móc nam pokazać całość, skoro chcą zamknąć wszystko w trzydziestu tomach. Tym samym w każdym momencie może nastąpić wspomniany przeskok do aktualnych wydarzeń rozgrywających się na górze Hokage. No dobra, Bartuś, ale kiedy to tak naprawdę nastąpi i zacznie się to całe Boruto Shippuden? W internecie pojawiły się już pierwsze plotki, jakoby miało to nastąpić wraz z premierą sześćdziesiątego chapteru, bądź właśnie zaraz po nim. W tym roku będzie miała miejsce też Jump Festa, w której skład, jak możemy wyczytać, wchodzi również anime Boruto. Ma to mieć miejsce dokładnie z osiemnastego na dziewiętnastego grudnia. No i w sumie wszystko by tu pasowało, bo to właśnie też w tych dniach miesiąca wychodzą nowe rozdziały mangi. W grudniu dostalibyśmy sześćdziesiąty piąty chapter i to może właśnie w nim nastąpiłby długo wyczekiwany timeskip. Ale spokojnie, bo wszystko to oczywiście zwyczajne domysły, a nie żadna potwierdzona informacja. Mimo tego myślę, że jedno jest pewne. Mamy na co czekać, bo robi się coraz ciekawiej.